Ja bym tutaj wrócił do tego pytania Andrzeja. Ja dotychczas myślałem, że jedynym człowiekiem, który wszystko wiedział z góry, był Lech Wałęsa. Teraz się okazuje, że drugi był Orzechowski Marian. W osiemdziesiątym szóstym roku Szef miał, jak mu powiedzieć, to są kompletne bajki. Znaczy on to sobie wymyślił, albo mu się przyśniło. Ja pamiętam w osiemdziesiątym dziewiątym roku rozmowę w, w Sejmie z Orzechowskim. W Sejmie, gdzie w ogóle mówi, ależ proszę pana, gdzie, gdzie wy tu pchacie, dokąd pchacie, to, to, to awantury, a, a, a chodziło o deklarację Sejmu odszczekującą polski u, u, udział w interwencji Czechosłowacji w osiemdziesiątym ósmym roku. Ja, ja wtedy się uparłem i przez swoje intrygi, tam właśnie przez Jacka, przez, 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 przez Geremka, ja w, w imieniu O K P zgłaszałem projekt tej uchwały i to uzasadniałem. Ale pamiętam, nikt ze mną się, się tak nie kłócił jak Orzechowski i niespodzianka. Kto drugi był? Nie uwierzycie. Cimoszewicz. Wtedy tak. I przypadek Cimoszewicza jest ciekawy, bo ja na jego przykładzie zobaczyłem, jak taki człowiek się w ciągu kilku lat potrafił tak fundamentalnie zmienić. I to dla mnie jest też taki tytuł do i, i tak jeszcze refleksji o okrągłym stole. Że później w wolnej Polsce bywało różnie. Ale ci straszni komuniści, łącznie z tym twoim strasznym Leszkiem Millerem, nigdy nie byli zagrożeniem dla polskiej demokracji. Zagrożenie przychodziło zupełnie z innej strony, pod innymi hasłami, innymi sztandarami i tak dalej. Oni nie. Może psuli momentami jakość demokracji polskiej, ale nigdy nie, nie, nie godzili w jej istotę. Nigdy. Uwaga druga, no to jest właśnie to, to co, co Staszek mówił o tym do dojrzewaniu. Przecież z czym Gorbaczow przyszedł do władzy? Przecież on, on nie przyszedł żadnym projektem rozmontowania Paktu Warszawskiego czy R W P G, czy już nie, nie wspomnę o Związku Radzieckim.
Gromyko go proponował jako sekretarza.
No i dokładnie, dokładnie. W związku z tym w ogóle tego pomysłu nie, nie, nie było, że, że on takie ma plany. W związku z tym, że on takie ma pomysły, w związku z tym, że on ma na to przyzwolenie, to jest w ogóle wymysł Orzechowskiego o, o, od A do Z. To, co się stało w osiemdziesiątym dziewiątym roku, To przekraczało horyzont intelektualny nie Gorbaczowa i, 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 i generała. Wszystkich. Reagana, Busha, Maggie Thatcher, Mitterranda, Sacharowa, Sołżenicyna. Ja pamiętam moją pierwszą wizytę w Moskwie. Pan Sławek tu obecny, Popowski wtedy, no, myśmy się spotkali i pamiętam, wtedy spotkałem się z Afanasjewem, tam z Popowem, z Jelcynem, z, z innymi, z Popotranem i tak dalej, z masą ludzi. Ja w Rosji miałem bardzo dobre.
A to był osiemdziesiąty ósmy czy osiemdziesiąty dziewiąty?
osiemdziesiąty dziewiąty oczywiście. W, w ósmym jeszcze byłem niewyjezdny, jak Puszkin, jak Puszkin. Otóż jak byłem wtedy w, w Moskwie, słuchaj, ja byłem w kompletnym szoku. Jak mnie przy, przyprowadzili na, na posiedzenie tej grupy mi, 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 mieżregionalnej, yy, tam był, był takich dwóch pro, prokuratorów, Glian, Glian i Iwanow. No to co ci wygadywali, to przy nich ja, Janek Rulewski to bułka z masłem i dżemem w ogóle. Osłuchowski łagodny liberał w ogóle. Tam już tak gadali, że po prostu coś nie słychać. Już chcieli, bo to było po Tiananmen, chcieli iść na, na Pekin już tam z katiuszami i tak dalej. Sytuacja była tak zdumiewająca. Ja pamiętam, wróciłem stamtąd do Warszawy, złapałem Giereka, mówię, Bronek, oni się interesują wyłącznie sobą teraz. Ale i tu tutaj yy, u, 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 uwaga, ten mój artykuł, nasz prezydent, nasz premier, w naszym środowisku był bardzo źle przyjęty. Bardzo krytycznie. W gruncie rzeczy po mojej stronie był Jacek. Oczywiście Wałęsa, ale po, po cichu, bo on się nie będzie wychylał, nie, nie jest głupi, ale ma, ma, Mazowiecki napisał, że ja szybciej pi, pi, piszę niż myślę. Co chcę powiedzieć? Jeżeli w naszym środowisku ten pomysł, żeby wziąć władzę, był, by był tak nieakceptowalny, to co się dziwić, że generał Jaruzelski potrzebował dwóch lat, żeby w ogóle do tego wszystkiego dojrzeć, żeby sobie wyobrazić w ogóle.
Adam, przerwę ci, wejdę ci w słowo i, i zareaguj na to. Ale czy mogło tak również być? Taki proces psychologiczny też się mógł odbywać. Ja, ja też należałem do tych ludzi, o których w tej chwili mówiłeś. Też nie chciałem.
Ja pamiętam, rozmawiałem z tobą, tak.
Pamiętam, siedzieli, siedzieliśmy z Ambroziakiem i włosyśmy sobie wyrywali z głowy, jak Mazowiecki podejmował decyzję. Tylko zrozum, myśmy to samo odczuwali i tak samo rozumowali jak generał Jaruzelski.
Myśmy wiedzieli, że, że to bardzo ciężko będzie, znaczy, że bierzemy na siebie to, czego on nie chce, ponieważ już nie potrafi. Ale my też byliśmy, my, myśmy byli w jeszcze gorszej sytuacji od niego, bo on miał instrumenty, a myśmy instrumentów nie mieli.
Nie, mnie się wydaje, że, że ty to źle czytasz. Ale ja się mogę mylić, bo ja też to spekuluję teraz. Mnie się wydaje, że generał uznał, że jeżeli w osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli osiem lat po wprowadzeniu stanu wojennego, jest ta, taki wynik, jaki jest, no to on, jeżeli jest, mówiąc patetycznie, człowiekiem honoru, a ja uważam, że jest, ja uważam, że jest, to on nie, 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 nie może z gęby cholery robić. To znaczy, no trudno, no źle się stało, przegraliśmy. Powinniśmy wygrać, przegraliśmy. Ja nie mogę teraz wprowadzać stanu wojennego. To znaczy, teoretycznie, y, oczywiście y, warszawski Tiananmen był możliwy. Ja się tego bałem. To ja się bałem nie, że generał to zrobił. Ja się bałem tego, co, co, co wtedy powiedział mi Staszek. Kiedyś spacerowaliśmy, ja, a może nie, to, to, było w, to już było w Moskwie, jak byłeś ambasadorem. Kiedyś tam ambasador gościnny podejmował mnie ormiańskim koniakiem i mówi: Adam, mówi, spójrz, to wystarczyły dwie prowokacje, żeby wysadzić w powietrze dwa komisariaty. I już byliśmy w innym miejscu. Nie wiem, czy pamiętasz tą rozmowę Staszek. Byliśmy w innym miejscu. Więc ja, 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 ja się tego bałem, że nie, nie, że sam generał, ale że tam jakaś partia, nie wiem, betonu, Moskwy, bezpieki, nie wiem, że, że oni powiedzą, że generał do dupy jest, on sobie nie radzi, trzeba go wy, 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 w końcu ten pomysł był w osiemdziesiątym pierwszym roku. Jeżeli przeczytasz te do, do, do dokumenty, co nasi towarzysze mówili Rosjanom, wschodnim Niemcom czy Czechom, to to tam było. I to mówił Milewski. Ale sobie nie radzi po prostu. Trzeba zmienić kierownictwo. I była ta próba na tym plenum w połowie roku, gdzie kto to Grabski wtedy proponował, żeby zmienić kierownictwo, tak?
Naprawę proponował Breżniew. Byłem w tym liście.
Tak, tak, tak. Był ten list Breżniewa, gdzie, gdzie pi, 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 tak, gdzie się pisało Jaruzelski, Kania i nie było słowa towarzysze.
Oficjalna ingerencja.
Tak.
I to było charakterystyczne, bo to w języku tej liturgii bolszewickiej to, to, to znaczyło cofamy im z, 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 z zaufanie.
W osiemdziesiątym dziewiątym Na temat, jak, jak się myślało, wtedy uderzyła taka informacja, opowieść <clears throat> redaktora Żakowskiego, który mi niedawno opowiadał, jak to w czasie w nocy czwartego czerwca zadzwonił do niego Rokita i mówi, i tam już był, on był w komisji obliczającej wyniki i mówi mu, mówi Rakowskiemu, że wygląda na to, że wygraliśmy, szykuj się, na pewno nas zaaresztują, więc wtedy taki był nastrój, że coś takiego może się zdarzyć w Rosji.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Ja na przykład, no właśnie to, to jest pytanie do, do, do ciebie. Ja, jak ty zinterpretujesz, że w tym momencie i prymas, i, i, i biskup Materski nagle postanowili publicznie zrobić takie wotum nie, nie, nieufności wobec ludzi, którzy byli z środowiska korowskiego i tak dalej.
A ja słyszałem, że biskupi nie lubili koru, a w szczególności Pameli.
I ja myślę, że profesor ma absolutną rację, tylko to było podchwytliwe py py pytanie do sekretarza Klubu Inteligencji Katolickiej.
Nie, nie, proszę Państwa, ja bardzo chętnie, bardzo chętnie na to odpowiem, bo uważam, uważam sprawę za bardzo ważną i, i tak powiem, niedokładnie wyjaśnioną, czy nie dość nagłośnioną.
Ta sprawa biskupów polskich właśnie w roku osiemdziesiątym dziewiątym jest znamienna i tak powiem istotna dla, dla, dla nie wiem, naszych losów, prawda, dla naszej tożsamości, kim jesteśmy, no bo przeżywaliśmy również sytuacje nadzwyczajne, szczególne. Otóż takim, takim, taką sytuacją nadzwyczajną było to, co Friszke przywiązuje do tego duże znaczenie, prawda? Myślę, że ma rację, chociaż do końca jeszcze nie mamy tego, tak powiem, pogłębionego. Dlatego, że nie tylko to, że pewne środowiska katolickie, pewne, pewne środowiska młodzieży katolickiej, duszpasterstw, prawda, w różnych miastach stanowiły bazę dla S K S-ów i wspomogły mocno środowiska koru, prawda, to było bardzo istotne i ważne. Ale przecież rzeczą niezwykłą było to, że chyba kardynał prymas Wyszyński przyjął chyba dwa albo trzy razy Jacka. Nie wiem, czy cię przyjmował, ile kiedy i tak dalej.
Nie, też przyjmował, też przyjmował.
Pamiętajmy o tym, że kardynał rzeczywiście był bardzo tradycyjny i naprawdę był z ducha endecki. Taki był, tak go uformowano. Natomiast wy, właśnie KOR, byliście dla niego wielkim szczęściem. Było to jedno, jak, to jest moja teza, szczególnym wydarzeniem w jego życiu i szczególnie szczęśliwym wydarzeniem w jego życiu. Dlatego, że wtedy on, interrex, Który czuł na sobie ciężar historii, na sobie, ponieważ tych kilkudziesięciu biskupów go mało wspierało w tym zakresie. On był sam.
No Wojtyła go wspierał.
I był, był, był bardzo sam. I on dostrzegł w was poważny element, niewielki niby, no przecież nie taki potężny w tym totalitarnym układzie, tym niemniej ruch, dostrzegł roz, rozwijający się ruch oporu przeciw komunizmowi i nagle poczuł, że nie jest sam.
No dobrze, ale, ale Andrzej, osiemdziesiąty dziewiąty rok, ty mi o, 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 opadasz, jak było za Ewangelii.
I on... Ale przepraszam, to był Wyszyński, a nie, a, a Glemp, Glemp takich odczuć nie miał.
No.
I moim zdaniem do takich odczuć nie był, nie był zdolny. Prawda? Bo on nie był interreksem i on nie wojował z komunizmem przez całe pokolenie. To jest jedno. Natomiast w przypadku biskupa Materskiego to naprawdę była jedna, bo ja prowadziłem z nim dwukrotnie długie rozmowy na ten temat i sprawa była jedna nie do przeskoczenia. No, dla historyków czy ludzi znających temat nie jest to nic nadzwyczajnego. Jan Józef był szefem loży, loży masońskiej. To było nie do przeskoczenia dla biskupa trady-, z grubsza tradycyjnego. No, to musiałby być jakiś zupełnie niesłychany biskup, który, który mógłby to łatwo przełknąć.
Ja bym dodał tutaj parę słów o ludziach, którzy odegrali ogromną rolę i o instytucjach. Znaczy, po pierwsze, Gazeta Wyborcza, a druga rzecz, no taki szczegół nie, mało dostrzegany, ale może trochę tłumaczący zachowanie części tego aparatu. Otóż myśmy po pięćdziesiątym szóstym, siódmym roku wpychali wręcz niektórych naszych kolegów do aparatu, żeby się zaciągnęli do aparatu, bo była koncepcja, ponieważ nas skazano na następne sto lat, to że trzeba to zmieniać od środka. Niektórych aparat przemacerował zupełnie, tak jak grubego Stefana. Z tym, że jeszcze w sześćdziesiątym piątym roku byłem u niego w Poznaniu, gdzie był sekretarzem przy Szydlaku, i kiedy jeszcze rozmawiał ze mną tak jak w pięćdziesiątym siódmym roku. A już trzy lata później był kimś zupełnie innym. Tutaj przytoczę Kazia Barcikowskiego.
Teichmana, no.
A to już nie mówię o Tejchmie. Kazia Barcikowskiego znałem jeszcze z, jako z tego ruchu młodzieży wiejskiej. Dlaczego mówię o tym? Ponieważ na wszystkie moje krytyczne uwagi na temat reżimu on reagował jeszcze ostrzejszą krytyką. Ja go w pewnym momencie, to była mniej więcej połowa lat siedemdziesiątych, zapytałem: Kaziu, to po cholerę ty w tym siedzisz? A on tak popatrzył na mnie i mówi mi: ty udajesz, że nie wiesz. Przecież wiesz, kto przyjdzie na moje miejsce. A ja przynajmniej do faszyzmu nie dopuszczę. No nic, Adasiu, oddaję.
Nie, ja, ja, ja myślę, że właściwie na wszystkie pytania Honorowego prezesa S D P odpowiedzieli tam jeszcze pan Sławek Popowski i Jurek Stępień.
Ja mam pytanie. Pan ambasador już poszedł, ale mam pytanie do pana, do pana profesora, mianowicie wróćmy na moment do osiemdziesiątego ósmego roku, bo tutaj ciągle poruszamy te wątki polityczne, prawda, następstwo tych zdarzeń politycznych, ale oprócz tego, tak jakby równolegle toczy się w innym dukcie jakby, dzieją się różne rzeczy, które są związane z osobą Wilczka, Rakowskiego też, prawda? I oto dwudziestego trzeciego grudnia w prezencie noworo-, e, świątecznym, tak, społeczeństwo dostaje ustawę Wilczka. Ja ją teraz przeczytałem po dwudziestu pięciu latach.
Bardzo liberalna.
Proszę? O, mało powiedzieć liberalna, to jest w ogóle leseferyzm.
Bardzo liberalna.
Tam jest napisane w pierwszym artykule, że każdy może założyć przedsiębiorstwo. Przedsiębiorstwo może mieć do, może zatrudniać dowolną ilość e, pracowników. To jest taki dogmat obalony, prawda, że tam pięćdziesięciu można było mieć tam kiedyś. Prawda? A tutaj wszyscy, mo-, można mieć dowolną ilość pracowników. Co więcej, w artykule czwartym jest napisane, że wszystko jest dozwolone, chyba że czegoś ustawa nie, na coś nie pozwala.
Cztery punkty były.
I, i jeszcze na dodatek jest tylko jedenaście koncesji, prawda? Ale jednocześnie jest uchwalona ustawa o bankach, która rozbija ten monopol banku centralnego. Jest uchwalona ustawa o Krajowej Izbie Gospodarczej, czyli z tych ustaw można dzisiaj bardzo wyraźnie wyczytać jeszcze jakby inną rzeczywistość, do której ktoś się szykował. Tak.
Ale
Co pan profesor na to powie? Właśnie na ten nurt związany z ustawą Wilczka i e,
Rakowski błogosławił temu.
Rakowski, on zachował trochę dystans.
Dodam jeszcze pytanie, panie profesorze, czy to prawda, że Mietek powstrzymał okrągły stół jesienią osiemdziesiątego ósmego roku argumentem: towarzysze, pozwólcie mi uratować socjalizm.
On liczył na to, że poprawi go i że, i że poprawi go jakby samodzielnie.
Tak, tak.
Ale ja myślał, ale i równocześnie w grudniu on odegrał ogromną rolę w przygotowaniu y, Okrągłego Stołu, bo przygotował takie wystąpienie, które było pytaniem do partii i to były pytania rewolucyjne, które miały przygotować uznanie Solidarności. Także przez jakiś czas, jak przejął władzę, łudził się, że będzie, że potrafi dokonać naprawy tego zepsutego systemu. A potem przestał się łudzić i zdecydowanie przeszedł na pozycję, że trzeba się dogadać z Solidarnością i zrobić to wspólnie. Myślenie ludzi było spętane pewnymi założeniami o tym, jakie ma być społeczeństwo. I teraz te założenia, te pęta pękają.
I wtedy powstaje takie poczucie hulej dusza, piekła nie ma, róbmy, rób, i, i idzie się w kierunku jak najbardziej skrajnym. Nie mając zresztą ani doświadczenia, ani zrozumienia całego złożoności, całej złożoności mechanizmów gospodarczych wolnego rynku, tylko ideę, że tak jak była prosta idea, demokracja, czyli wolne wybory. Gospodarka to jest wolny rynek. No i uwolnijmy, róbmy wolne wybory i róbmy wolny rynek. Ani demokracja nie sprowadza się do, do wolnych wyborów, ani wolny rynek nie sprowadza się po prostu do wolności gospodarczej, że musi, muszą być instytucje, mechanizmy i dla jednego, i dla drugiego, ale myślę, że mało kto rozumiał to wtedy. I, w, i polityczną stronę tego procesu, i ekonomiczną stronę tego procesu.